Witam Was bardzo serdecznie. Zaraz zobaczymy. Chyba wszystko poszło tak jak trzeba. Witajcie w kolejną środę na sto dwudziestym siódmym live'ie. Dzisiaj porozmawiamy o zwiększeniu presji i o tym, jak to w ogóle wpływa na relacje. Czym jest presja? Jak możemy używać jej w treningu, żeby ta relacja się poprawiała, w jakich momentach może się pogorszyć, co się w ogóle będzie zmieniało między nami a koniem, jeżeli będziemy z tą presją pracować na różnych poziomach, czy da się presji uniknąć w treningu i omówimy sobie kilka przykładów i w przypadku konia niepewnego siebie i pewniejszego siebie, jak ta presja i wzrost wymagań, bo tak naprawdę o to będzie też chodziło, będzie wyglądała w treningu w takich trudniejszych przypadkach. Od razu powiem Wam, że jest to taki wstęp do kolejnego live'a, w którym porozmawiamy o kwadracie wzmocnień, o tych czterech punktach. Dokładnie wyjaśnimy sobie, bo ostatnio widzę, pojawiają się różne dyskusje, co oznacza każdy z nich, jak pracujemy wykorzystując właśnie ten kwadrat wzmocnień, z których korzystamy częściej, z których mniej, jak to wygląda, dlaczego to na przykład według mnie sprawdza się lepiej, a jakaś inna forma pracy nie zawsze daje dobry efekt przy koniach, co nie znaczy, że w ogóle go na przykład nie używamy. I o tym porozmawiamy sobie za tydzień na sto dwudziestym ósmym live'ie, a dzisiaj zaczniemy temat o presji i o tym zwiększaniu presji. Moi drodzy, zanim jednak przejdziemy do treści, chciałabym Wam powiedzieć jedną rzecz, taką informacyjną. szóstego maja w naszej stajni, w stajni Zarębowo, jest jak co roku organizowany bieg. Bieg, zawody, bardzo duża, fajna impreza z jedzonkiem, z końmi, z bieganiem, rowerami i chciałam Was bardzo serdecznie na to zaprosić. To jest coś w rodzaju triatlonu, w którym można wziąć udział jadąc na koniu, biegając i jeżdżąc rowerem, albo wybrać sobie jedną z tych dyscyplin. Udział jest kompletnie za darmo. Dodatkowo jeszcze jak macie, bierzecie udział w którejś z tych konkurencji, to całą resztę imprezy też macie za darmo. Jedzenie, pyszne wędlinki, ciasta na ciepło, wszystko co tam jest, więc wszystko jest, można powiedzieć, za free. Tylko musicie przyjechać albo z końmi, albo z rowerem, albo biegając i zapraszamy Was bardzo, bardzo serdecznie.
My z Mirkiem oczywiście też tam będziemy. Prawdopodobnie będziemy sprzedawać, Mirek co, ciastka? <laughs> Chyba ciastka. Chociaż mnie bezpieczniej przy wędlinach <laughs> ustawić, a nie przy ciastkach. Ale będziemy coś sprzedawać, więc jeżeli ktoś by miał ochotę, akurat miałby czas, przyjść i poznać nas, będziemy tam cały dzień, to będzie szóstego maja, możemy sobie pogadać, mogę Wam nawet coś tam pomóc, jeżeli chcecie, chcecie coś skonsultować. Zapraszamy Was bardzo, bardzo serdecznie. Jeszcze będziemy udzielać informacji, ale już bym Wam chciała powiedzieć, że jest ta data i jak ktoś ma wolny czas albo coś sobie planuje, to warto naprawdę nas odwiedzić. Stajnia Zarębowo to jest w okolicach Nasielska, dziesięć kilometrów od Nasielska. Zapraszamy serdecznie. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko się będzie dobrze tutaj przesyłało. Nie obawiajcie się, bo w razie co jest to wszystko nagrywane i nawet jak nam przerwie, to potem na klubie macie całość, czy na blogu, tam w, na stronach klubowych, czy tutaj będziemy Wam wrzucać na grupę klubową. Zaczynamy. Live sto dwudziesty siódmy. Zwiększanie presji a relacja. No i teraz, co to w ogóle jest ta presja? Bo powiem Wam szczerze, że jest to takie drugie słowo jak dominacja, gdzie wszyscy jak już słyszą, to mówią ola Boga, to jest coś strasznego i w ogóle najlepiej unikać. Pracowanie na zasadzie presji, zabierania presji to też nie jest takie do końca fajne i o tym sobie też za tydzień powiemy, powyjaśniamy sobie wiele rzeczy, ale czym jest ta presja? No presja jest niczym innym, nawet jak sobie sprawdzicie, nie wiem, definicję w słowniku, jak oddziaływaniem na kogoś mającym na celu skłonienie albo zmuszenie, jakieś tam wyegzekwowanie, żeby ktoś coś zrobił. Czyli nic innego jak wpływanie na drugą istotę, żeby wykonała to, co my byśmy w danym momencie chcieli. I teraz, czy my tego chcemy, czy nie? I czy koń chce, czy nie, pewne rzeczy wykonać musi. I różne tłumaczenia, że konie mają takie wolne wybory i że my tak sobie możemy robić cały czas, co chcemy, jest po prostu kłamstwem, bo wszyscy, i my, i konie, żyjemy razem, jesteśmy zobligowani jakoś, obowiązują nas pewne zasady, reguły, każdy ma oczekiwania, regulaminy, żeby to wszystko mogło jakoś w miarę bezpiecznie funkcjonować. I jeżeli na przykład, bardzo prosty tutaj przykład ze stajni, nasz koń nie będzie się zachowywał w porządku, nie będzie wykonywał pewnych rzeczy, będzie przez to stwarzał zagrożenie dla nas, dla innych użytkowników stajni, dla innych koni, ludzi, to nie będzie się działo nic innego, Jak będziemy po prostu z tej stajni wyrzucani. I będą nas przenosić z jednej do drugiej, bo tu nas nie będą akceptować, tam komuś coś nie będzie pasowało. Więc nie mówmy naokoło, że mają te konie taki wielki wybór i mogą robić co chcą i te wszelkie różne, bo się różne pojawiają głosy, metody treningu, które zostawiają koniom aż tak wiele decyzyjności, pozwolą i są tak bardzo mocno promowane we wszystkich miejscach. Dlatego, że i nas, i konie obowiązują zasady. Więc obowiązuje jakieś akceptowanie presji. Ta presja i ograniczenia otaczają nas na co dzień. Nas ludzi to samo. Mamy pracę, mamy jakieś, nie wiem, hierarchię. Jednemu się musimy podporządkować, drugiej osobie na przykład nie musimy, bo już jest inna drabinka w firmie i cały czas jesteśmy otoczeni różnego rodzaju wymaganiami. Niektóre rzeczy musimy robić i ta presja towarzyszy nam na co dzień. Co jeszcze ciekawsze, bo też wiele osób o tym zapomina, że konie doskonale to znają, akceptują i jest to dla nich normalny, naturalny, codzienny sposób komunikacji za pomocą chociażby komunikacji ciałem i różnych sygnałów wysyłanym ciałem, a równocześnie presji ciałem, bo za pomocą tego ciała wysyłają informacje, przestawiają siebie nawzajem, chcą, żeby jeden koń poszedł w lewo, drugi w prawo, na zasadzie właśnie takiej presji w komunikacji, nie wiem, zrobienia dziwnej miny, ustawienia się zadem, to jest ich normalna codzienność. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy. Każdy z nas, czy my, czy koń, inaczej znosi tą presję. I tutaj bardzo dużo zależy od naszej osobowości i w tej drugiej części live'a rozbijemy sobie to na dwie części, właśnie na konie niepewne siebie i na takie konie pewniejsze siebie. Bo każdy z nas inaczej znosi presję fizyczną, w zależności od tego, jak bardzo nasze ciało, nasz układ nerwowy są wrażliwe. Też mamy inną możliwość znoszenia presji psychicznej, bo ta odporność psychiczna jest różna u każdej istoty i ta pewność siebie też jest od tego właśnie uzależniona. To, co dla jednego będzie na przykład zbyt mocnym działaniem, w przypadku konia jakieś szarpnięcie linką, które my możemy sobie nazwać tam trzecią czy za chwilę czwartą fazą, dla drugiego konia będzie w ogóle nic nieznaczącym sygnałem, pod takim kątem nic nieznaczącym, że nie będzie próbował w ogóle zmienić zachowania, w której danej chwi-, które w danej chwili oferuje i nie będzie go taka forma i taka Taki poziom presji motywowało do tego, żeby na przykład jakiś ruch zrobić. I tutaj też o tym, co porozmawiamy za tydzień. Możemy wchodzić w różne techniki, możemy zwiększać tą presję, bo na jedne konie to zadziała dużo lepiej, a na przykład możemy poszukać innych sposobów komunikowania się, na przykład jakiegoś rodzaju wzmocnień, bo będzie to taka, a nie inna osobowość i wtedy będziemy bardziej na przykład tego konia wyciszać, żeby on lepiej nam współpracował, albo będziemy właśnie podnosić respekt, żeby lepiej też współpracował. Co jest bardzo ważne, my tą naszą presję i te jej poziomy musimy dopasować do danego konia. I tutaj osoby, które znają program Parellich i wiedzą, że ja też od lat kiedyś zaczynałam właśnie od tego programu i bardzo mocno na nim bazujemy, mamy wiele takich zdań. Jak dopasować w ogóle, jak te presje, jak ta presja powinna wyglądać. Po pierwsze, jest takie bardzo fajne zdanie. Nasze sygnały powinny być tak delikatne, jak to tylko możliwe, ale równocześnie tak skuteczne i tak intensywne, jak to jest konieczne, żeby uzyskać efekt. Bo ta czwarta faza, my nazywamy czwartą fazą ten poziom presji i tak jakby intensywność sygnałów, która da nam pożądany efekt, który u każdego konia będzie zupełnie inna. Dla jednego ta czwarta faza to będzie mocniejsze machnięcie, a dla drugiego to będzie intensywne szarpnięcie. Ale czwarta faza musi być efektywna, czyli powinna dawać, dać Wam taką odpowiedź konia, o jaką prosicie. I to jest bardzo ważne. Czyli zaczynamy tak delikatnie, jak to tylko możliwe, ale dochodzimy do takiego poziomu sygnału, który da nam efekt. I tutaj akurat w naszym programie pracy mamy fazy od jednego do czterech. I ten jeden to jest to, jest to tak najdelikatniej, jak tylko jesteśmy w stanie zrobić. Czyli na przykład może być wskazanie palcem, może być jakiś delikatny ruch, może to być, nie wiem, czasami skinienie głową, a dla innego konia za jakiś czas może być to jeszcze coś delikatniejszego, czyli to są bardzo małe, subtelne sygnały. Skinienie głową to nie jest pchnięcie, albo wskazanie palcem to nie jest wskazanie od razu pogonienie batem, bo my ludzie mamy tendencję do takiej intensyfikacji bardzo szybkiej albo zlepiania tych poszczególnych faz. Najdelikatniej, jak to tylko jest możliwe.
A czwarta faza jest ta najbardziej efektywna. Zaraz sobie będziemy o tych fazach, o tym wzrastaniu presji mówić. Co jest ważne? Bardzo ważne jest, żeby od jedynki do czwórki, albo jak ktoś się nie posługuje fazami, od tego samego początku aż do efektywności, na, dać możliwość narastania tej presji. Czyli zaczynamy najdelikatniej, potem zaczynamy wzmacniać te sygnały, na przykład od małego ruchu falą na linię, ona się robi coraz większa, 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 aż do takiego, że na przykład koń się wycofa. Co jest jednak bardzo istotne, to ta prędkość wzrastania i intensyfikowania sygnałów zależy od danej sytuacji, jak się zachowuje koń. Oczywiście mamy zasady, że każda faza początkowo trwa około trzech do czterech sekund i jeżeli koń na przykład się uczy, to my to wszystko tak układamy, ale bardzo często pracujemy z końmi, nawet uczycie się na koniach, które nie są wcale takie proste w treningu. Wiele osób trafia do takich naturalnych systemów pracy, dlatego że gdzieś tam sięgnęliśmy dna, nie wiemy co robić, jak sobie poradzić. Mamy trudniejsze konie, mamy konie, które już w pewien sposób czasami są nawet niebezpieczne, które znają różne sposoby na nas, jak poustawiać się, jak manewrować człowiekiem, żeby zrobił to, co chcemy. O tym rozmawialiśmy na ostatnich, na jednym z ostatnich live'ów, jak konie szkolą ludzi i przenoszą swoje doświadczenia ze szkolenia nawet poprzednich osób na swojego obecnego opiekuna, właściciela, czy jak to tam chcecie sobie nazwać. Jeżeli mamy konia, który popełnia błąd, na przykład napiera na nas spokojnie i delikatnie, to my możemy korygować go, przypuśćmy, przez blokadę batem, zaczynając od małych ruchów, narastających. Jeżeli koń dalej gdzieś tam wszedł w naszą przestrzeń, nie wychodzi z niej albo dalej powoli się napycha na nas, aż wreszcie dojdziemy u nas do tej czwartej fazy, do kontaktu fizycznego, puknięcia i na przykład on się odsunie. Ale jeżeli mam konia, który bardzo szybko wchodzi w moją przestrzeń, nie daje mi tego czasu, gdzie ja mogę narastać, to jak najbardziej mam prawo, a nawet mam obowiązek zadbać o swoją przestrzeń i od razu skorygować puknięciem takiego konia, albo zrobić jedno machnięcie i od razu puknięcie. Jeżeli koń na to nie reaguje i dalej na mnie wchodzi, na mnie napiera, to ja będę narastająco popukiwać, aż zadbam o swoją przestrzeń.
My mamy ogromny problem z używaniem efektywnej fazy czwartej i ochroną swojej przestrzeni. Konie nie mają z tym większego problemu, szczególnie te pewne siebie. Zauważcie, jak one bez problemu wchodzą na człowieka, napierają, straszą, wysuwają zęby, udają, że będą gryźć, czasami gryzą, skubią albo kopią. Między sobą to samo. Bardzo ładnie przechodzą przez fazy i są świetnymi trenerami efektywności tych faz. W zależności od sytuacji i w zależności od tego, z jakim osobnikiem w danym momencie się komunikują. Po co w ogóle jest ta cała rozmowa? Właśnie dlatego, że my mamy często duże obawy z zastosowaniem presji. Za chwilę będziemy jeszcze dogłębniej o tym rozmawiać, ale musimy pamiętać, że zawsze szukamy najlepszych rozwiązań dla danej osobowości, dla danego konia. Nie traktujemy wszystkich tak samo, ale nie zapominamy o tym, że do jednych koni trafimy przez głowę, a do innych przez nogi. Takie powiedzenie. Czyli jedne będziemy sobie wyciszać, uspokajać i to pomoże w rozwoju relacji i komunikacji, a z innymi czasami trzeba przedyskutować. Są konie, i na pewno takiego spotkaliście, które wchodzą w stado i robią zamieszanie. No nie potrafią się komunikować ze spokojem, na odległość. Nie. Temu muszą przykopać, tego muszą ugryźć, tego muszą pogonić. Mają taki sposób komunikacji. I to daje ogromne prawdopodobieństwo, że w relacji z człowiekiem on też tak będzie się chciał komunikować. To nie jest tak, że jak ja dostaję takiego konia i wiem, że on tak rozmawia z końmi, to ja od razu na dzień dobry buch go batem w nos. Nie, ja patrzę, co się dzieje, ale taka tendencja i sposób lubienie pewnego sposobu komunikacji, na przykład przy mniejszej jeszcze wrażliwości ciała, gdzie niektóre konie lubią się gdzieś tam wpychać, przepychać, podskubywać, prawdopodobnie jest duża szansa, że będzie przełożone na ludzi i z takim koniem inaczej się będziemy komunikować, musimy się czasami najpierw tam chwilę podyskutować, żeby on zaczął z nami chcieć współpracować, bo wtedy będziemy nadawać w miarę na jego falach. Są takie, które przyjmują od razu wszystko, co mówimy, są miękkie, delikatne i w ogóle nie chcą wchodzić w żadną dyskusję. Można wszystko załatwić spokojnie. Z nim zgadzają się bez problemu, szukają przywództwa, nie ma, nie ma tutaj żadnego podważania i do takich koni też będziemy rozmawiać inaczej. To jest dokładnie tak jak z ludźmi.
Mówimy to właśnie dlatego, że większość osób bardzo często boi się wejść w treningu z większą presją, bo boicie się zepsucia relacji, boicie się, że na przykład taki koń nawet bardziej płochliwy przy zwiększaniu wymagań czy zwiększaniu presji ograniczeń będzie się bardziej bał, co wbrew pozorom zobaczymy, że buduje jego pewność siebie, bo wystawianie go na różne nowości, stopniowa nauka akceptowania większych ograniczeń buduje jego pewność siebie. Równocześnie boimy się, że konie pewne siebie, kiedy postawimy wyżej poprzeczkę i zaczniemy stawiać granice, będziemy przez to prowokować do jeszcze niefajniejszych zachowań. Takie niebezpieczeństwo zawsze jest, ale z niektórymi końmi, mimo naszych wielkich chęci, nie przejdziemy dalej etapu, jak nie będziemy tych granic i reguł stawiać. Nawet początkowo bardzo miły koń, który jest nie do końca pewny siebie, a potem staje się pewniejszy siebie, będzie sprawdzał i testował i będzie próbował oceniać, na ile sobie może pozwolić. Podsumowując tą pierwszą część, nie unikniemy stosowania presji w treningu, bo tak jest skonstruowany świat, że ta presja, czy my tego chcemy, czy nie, gdzieś naokoło jest. Za tydzień porozmawiamy sobie o tym kwadracie wzmocnień, o czterech jego częściach, bo korzystamy z każdej z nich w różnych proporcjach w zależności od konia, ale ta presja, praca z presją, unikanie presji jest takim elementem, którego w treningu konia według mnie i po moich wielu, wielu latach doświadczenia i pracy z różnymi końmi nigdy nie jesteśmy w stanie uniknąć i musimy to gdzieś tam mądrze łączyć. A teraz przejdziemy sobie do omówienia dwóch kierunków pracy i wzmacniania presji w przypadku koni niepewnych siebie i w przypadku koni pewnych siebie.